Takiego dopingu emocji meczu hala w Dębowcu dawno nie widziała. W spotkaniu trzeciej ligi siatkówki kobiet U K S Dębowianka Dębowiec pokonała w tiebreaku trzy dwa zespół T K S Tychy i nadal pozostaje bezapelacyjnym liderem. Dębowianki zagrały jak na mistrzynie przystało. To był mecz o fotel lidera. Do tej pory oba zespoły miały tyle samo zwycięstw na swoim koncie. Spotkanie fatalnie zaczęły nasze zawodniczki. Pierwszy set przegrały do dwudziestu dwóch, zaś kolejny niemal oddały bez walki. Również trzeci rozpoczął się niezbyt dobrze aż do momentu, jak to określa trener Włodzimierz Habarta, kiedy siatkarki wróciły z dalekiej podróży. Odrobiły straty i wygrały w przepięknym stylu dwa kolejne sety, doprowadzając do tiebreaka. W dogrywce bez większych kłopotów rozpracowują Tyszanki i po pięciu kolejkach zajmują pierwszą pozycję w tabeli trzeciej ligi. Panie Włodku, kiedy obejrzałem dwa pierwsze sety, to się zastanawiałem, no szybko pojedziemy do domu, ale się przeliczyłem. Musiałem zadzwonić do żony, że będę później. Jak to się stało, że później taka odmiana?
Ja myślę, że tak, że myśmy jakoś tak zestresowanie podeszli do tego spotkania. Wiedzieliśmy, o co gramy. Tychy wszystkie zwycięstwa, my wszystkie zwycięstwa, to był jakby mecz o samotnego lidera. No i ja myślę, że wróciliśmy z dalekiej podróży, ale w ostatnich siedmiu spotkaniach to, to myśmy wygrywali. I niestety w Olsztynie, kiedy ta druga liga była tak bardzo blisko znowu, to przegraliśmy. Myśmy prowadzili dwa zero, a to ich Tychy się odbudowały. Znamy się jak łyse konie, wiemy, co każdy może zagrać. No i to myśmy wrócili, myśmy wrócili, pokazali fajną naprawdę siatkówkę. Ja myślę, że teraz to powiem od początku, na początku zaraz. Ktoś w jakiejś gazecie, w mediach było napisane, że dzisiaj jest mecz drugiej ligi, Dębowiec kontra Tychy. Ja myślę, że wiadomo, że to jest pomyłka, ale na parkiecie nie było pomyłki. To, co pokazały dziewczyny z jednej i z drugiej strony, to jest naprawdę, naprawdę poziom dzisiaj przynajmniej, dzisiaj to był poziom drugoligowy. To był strzał za strzał, cios za cios, no akcje kombinacyjne, podwójna krótka z prawej, z lewej, krótka z tyłu, szósta strefa, pierwsza, wszystko funkcjonowało, zagrywka odrzucająca. Tychy nas troszkę zaskoczyły zagrywką, bo one u siebie grają na wielkiej hali i tam są rzeczywiście naprawdę bardzo, bardzo niebezpieczne tą zagrywką. A tutaj się okazało, że potrafią świetnie zagrywać takiego bardzo nieprzyjemnego flota. Mają bardzo fajną środkową z Katowic teraz i no ona rzeczywiście nam robiła nam strasznie kłopotu. A myśmy tak grali troszeczkę jakby czekając na błędy rywali, a one tych błędów nie popełniały. No zastanowiliśmy się, co, co ten, co to może być, ale, ale tak jak mówię, no, mimo że wygraliśmy, to tutaj mamy e, przyjaźń pełną z Tychami.
Bardzo, bardzo dobry mecz to był, naprawdę.
Także naprawdę powiedziałem, że u nas to się pomylił, że to jest druga liga, ale się nie pomylił, bo dzisiaj był poziom drugoligowy.
Dokładnie, jestem, jestem tego samego zdania.
No, także, także dziękuję, dziękuję.
Gratuluję, trenerze.
E, także no, tak jak mówię, no, Nic dodać, nic ująć. Ja się cieszę, że mamy ekipę, że jest drużyna. Świetna zmiana. Karolina Puczok ugotowała się na rozegraniu, wchodzi gimnazjalistka, która trenuje z nami od trzech miesięcy, nasza wychowanka i ma zadanie rozegrać środek i gra pierwsze tempo, piłka pod rękę i kończy czwarty metr, nasza środkowa. I no niesamowita sprawa. Tak licznej widowni tutaj nie mieliśmy jeszcze nigdy. Myślę, że nikt nie pożałuje. Myślę, że ta wieść się rozniesie, że no powolutku przygotowujemy drugą ligę w Dębowcu. E, oczywiście taki żart sytuacyjny, e, ale poziom dzisiaj był naprawdę taki, jaki, o jaki mówię.
Za tydzień o kolejne ligowe punkty dębowianki powalczą na wyjeździe ze znajdującym się na siódmym miejscu w tabeli B K S Aluprof dwa Bielsko-Biała. Zapraszamy do kibicowania dla portalu Śląska Cieszyńskiego X P L Przemysław Lose.